Cześć wszystkim, ja sobie Semin Polska. Dzisiaj krótko i sprawnie na temat kilku produktów przeznaczonych do natrysku agregatem, jak i do aplikacji wałkiem oraz metodą tradycyjną. Wszystkie te produkty są z linii Airless. Produkty w Seminie, które produkujemy właśnie w ramach tej gamy Airless, to są produkty wyprodukowane, stworzone z głównym wypełniaczem, który stosujemy, używamy, jakim jest węglan wapnia. Dzięki temu składnikowi w agregatach wysokociśnieniowych, hydrodynamicznych nasze produkty po prostu nie mają takiej zdolności do zapychania układu, do blokowania układu ssącego czy zatykania nam dyszy, która daje ten prawidłowy obraz natrysku. Po prostu te cząsteczki nie mają takiej fizykochemicznej zdolności do blokowania się, do takiego zasychania, jak to popularnie nazywamy. Dzięki temu praca jest, umówmy się, bardziej sprawna, my jesteśmy wydajniejsi, no i przede wszystkim pracuje się wygodniej, komfortowo dla nas, tak? Bo cały czas wyobraźmy może sobie sytuację, że robimy natrysk kilku metrów, odkładamy pistolet, bierzemy szpachelkę, pióro, żeby wygładzić tą całą powierzchnię, łapiemy pistolet ponownie, no i niestety spust w agregacie mamy już zablokowany. To tu na szczęście nie mamy tego problemu. Produkty, tak jak mówiłem, głównie natrysku agregatem dzięki swojej tej właściwości, jednak oczywiście możemy je też aplikować przy pomocy wałka do gładzi, jak i przy pomocy tradycyjnej szpachelki blichty, jakiej używamy wszyscy na pewno również na co dzień. Po kolei powiem krótko o wszystkich produktach. Pierwszy z nich, Airless Expertliss, który już jest dobrze znany na naszym rynku. Produkt przeznaczony do natrysku, do aplikacji jako warstwa startowa i jako warstwa finiszowa, czyli jeden produkt taki dwufunkcyjny, podkład i finish. Maksymalna aplikacja w warstwie do 2 mm. Oczywiście jak ta warstwa nam wyschnie, możemy zaaplikować drugą warstwę 2 mm. Jeżeli będziemy tego potrzebowali, to po wyschnięciu oczywiście możemy zaaplikować kolejną warstwę 2 mm. Tutaj nie ma żadnego ograniczenia. Jednak należy pilnować, aby podłoże było suche i by kolejna warstwa była też nakładana na podkład, który już jest wysuszony. Nie będzie nam wtedy dzięki temu ta druga, kolejna warstwa bąbelkowała, nie będzie problemów ze szlifowaniem i też prawidłowo ten produkt warstwa z warstwą, tak, prawidłowo nam się scali. Szlifowanie po całkowitym wyschnięciu na start bierzemy zazwyczaj papier 150, to jest taka nasza wartość, wyjściowa i obserwujemy, co się dzieje na ścianie. Jeżeli produkt się utwardził, to schodzimy gradację niżej do 120, jeżeli produkt jest bardziej miękki, schodzimy wyżej na 180.
Celowo o tym mówię, o tym utwardzaniu, ponieważ nasze produkty są bardzo gęstymi i bogatymi mieszankami żywiczno-polimerowymi. Dzięki temu te produkty mają taką właściwość do wtórnego utwardzania się, pobierając wilgoć z powietrza. Więc znowu inaczej będą wysychały i utwardzały się te wszystkie nasze produkty, na przykład na Śląsku, gdzie tam ciepłe masy powietrza wpływają do Polski, a inaczej na przykład w północno-wschodnich rejonach, gdzie mamy stałe wartość względną wilgotności powietrza po prostu większą. Więc tamte produkty albo dłużej wysychają, albo też mogą być bardziej twardsze do szlifowania, więc przed tym przestrzegam. Po aplikacji, po takim wstępnym odparowaniu powierzchni otwieramy okno, tak wentylujemy powietrze w pomieszczeniach, nie zamykamy tego wszystkiego w cudzysłowie, nie kisimy po prostu tych pomieszczeń, żeby później się nie męczyć przy szlifowaniu nadmiernie. Jednak jest tego też ogromna zaleta, że ta twardość daje pewną stabilność taką przy pracy. Trudno po prostu zepsuć twarde, stabilne, takie bogate mieszanki. Łatwiej jest je wyprowadzić, łatwiej jest splanować tutaj powierzchnię. Kolejny produkt, który mam tutaj ze sobą, to jest Semin Airless Extreme. Różni się on tym od Expertlissa, że Expertlissa natryskiwaliśmy czy aplikowaliśmy tradycyjnie do 2 mm, a Airless Extreme możemy agregatem nawet natrysnąć do 1 cm, czyli praktycznie 5 razy grubszą warstwę możemy wykonać na powierzchni. Produkt przeznaczony do renowacji podłóż, do wstępnego wyrównywania, również jako gips standardowy, idealnie zastąpi produkty sypkie. Tutaj mamy gotową mieszankę, praktycznie gotowa do użycia, czy to wałkiem, tylko zwróćmy uwagę na to też, że wałkiem nałożymy zawsze cieńszą warstwę, nie jesteśmy w stanie nałożyć 1 cm, będziemy tą całą powierzchnię rozmazywali i transportowali ten materiał z miejsca w miejsce. Agregatem jesteśmy sprawnie w stanie to kontrolować, robić jednolitą, grubą warstwę na całej powierzchni. Produkt, tak jak mówiłem, dłużej wysycha, gdy wyschnie, całkowicie zależnie oczywiście od tego, jak zagruntowaliśmy podłoże, jaką mieliśmy chłonność tego podłoża przed natryskiem czy aplikacji wałkiem, powinien wyschnąć w najgrubszej warstwie do gdzieś 5-6 dni. Patrzymy też jeszcze na wilgotność względną powietrza. W cieplejsze dni, wiadomo, parowanie będzie szybciej następowało, więc szybciej przejdziemy do kolejnego etapu. Ten produkt celowo jest tak bardzo wydłużony w czasie schnięcia, bo gdybyśmy go ustawili my, nasi profesjonaliści w laboratorium, gdybyśmy ustawili czas schnięcia i wiązania tutaj na przykład do 1-2 dni, to produkt mógłby dostać skurcze, popękać, czego no, wiadomo, chcieliśmy <laughs> również uniknąć, żeby ta praca była jak najsprawniejsza, jak najszybsza, najbardziej komfortowa i wydajna. Gdy nam wyschnie, aplikacja dwóch warstw finiszowych i zamykamy ścianę. Mamy gotową.
Na końcu mamy produkt, który poniekąd wraca do nas na rynek, o czym już mówiłem. Zielona szata graficzna Semin Airless Garnissant. To jest również ta sama linia produktów Airless co Expertliss do 2 mm, Extrem do 10 mm. Tutaj Garnissant jest takim produktem pośrednim, powiedzmy, że to jest taki kuzyn, przyjaciel Expertlissa. Garnissant robimy aplikację tradycyjnie, czy to wałkiem, czy agregatem do 3 mm. Produkt Garnissant idealnie nadaje się na wstępne wyrównywanie starej zniszczonej powierzchni, gdy nie musimy aplikować aż tak grubej warstwy jak Airless Extrem, i również idealnie sprawdza się jako ten gips startowy, w cudzysłowie, tak, na tynkach cementowo-wapiennych. Gdy będziemy mieli płyty GK albo tynki gipsowe, to warto pozostać nadal przy Expertlissie. Tutaj nie będzie dużej różnicy w aplikacji i w wygładzaniu tej całej powierzchni. Po wyschnięciu możemy na niego zaaplikować warstwę finiszową, cieńszą tego samego produktu, bądź zrobić warstwę finiszową z Expertlissa. To również ze sobą tutaj będzie wszystko współgrało i jak najbardziej się nada. Dobrze, tyle o tych produktach. Jeżeli chcecie, poszukujecie więcej informacji, więcej szczegółów takich technicznych, zapraszam do kontaktu ze mną, bądź odwiedźcie proszę stronę naszą www.semin.com.pl. Niedługo już zmieniamy, będzie semin.pl, będzie troszeczkę prościej. Szukajcie naszych materiałów w hurtowniach, w punktach oznaczonych tutaj kupisz Semin. Jeżeli potrzebujecie pomocy takiej w terenie lokalnej, na naszej stronie internetowej w zakładce kontakt znajdziecie odpowiedni numer telefonu czy adres mailowy do naszych przedstawicieli terenowych. Pozdrawiam, trzymajcie się.